Patrzcie, jak marne są ludzkie nadzieje wobec porządku świata. Patrzcie, jak marne są wobec wyroków, które ognistymi znakami wypisał na niebie Przedwieczny.
O bogowie. Chyba umieram. Wezwijcie lekarza!
Prezesie, no! Na pierś twą padła dusząca zmora i wypije ci krew z serca, siłę z ramienia i przytomność z mózgu. Odpoczywaj!
Wiem, że znasz lekarstwa, które albo od razu leczą, albo zabijają. Przynieś mi jedno z nich.
Ale Ramzesie, jak mam ci podać lekarstwo, które może zabić najzdrowszego spośród twoich pracowników?
Muszę być bardzo chory, lekarzu, skoro ty ośmielasz mi dawać swoje rady. Milcz i spełnij, co rozkazałem. Przecież żyje mój wnuk i dziedzic firmy Horus. Niech wejdzie mój astrolog.
I jeszcze czego?
Co pokazują gwiazdy.
Saturn połączył się z Księżycem. To zapowiada śmierć członka twojej rodziny. Ramzesie, źle zrobiłeś, pijąc dzisiaj to lekarstwo. Albo wyzdrowiejesz przed wschodem słońca, albo firma znajdzie się w rękach twojego wnuka.
Niech Horus czeka na moje ostatnie słowa i na sygnet prezesów. Żeby nawet na chwilę nie było przerwy w sprawowaniu władzy.
No chodź, tak.
Delikatnie.
Jeszcze czego? Strona.
Horusie, zgodnie z wolą Ramzesa wzywam cię do oczekiwania, abyś przyjął sygnet, no i władzę w firmie.
Okej, ale czemu oni się tak gromadzą?
To są pracownicy korporacji. Chcą cię przywitać i usłyszeć z twoich ust o tych nowych reformach, które chcesz wprowadzić.
A, niech zatem czekają na moje święte słowa.
Co ci jest, Horusie?
Wiesz co, kręci mi się w głowie, chyba za dużo wypiłem.
Miejmy nadzieję, że to nie koronawirus, przecież jest śmiertelny.
Prezes Ramzes wysłał mnie z rozkazem, bym spełniał twą wolę, gdy tylko ujrzę twój pierścień na twojej dłoni. Choćbyś chciał oddać korporację poprzednim właścicielom, wykonam to.
Nikomu nie będę oddawał naszej korporacji. Jednak zawrę z nimi ugodę. Żal mi tych wszystkich biednych ludzi. Napisz to natychmiast do prawników. Możesz już iść.
Tak jest.
O! Czuję się coraz gorzej. Ała, moja głowa.
Ty masz gorączkę.
Cóż by to się stało, gdyby to jednak był koronawirus?
Horusie, wzrok Ramzesa powoli gaśnie. Przychodzę, by ślepo spełniać twoją wolę. Choćbyś chciał zwolnić pracowników, a majątek firmy rozdać, uczynię to, gdy zobaczę na twej dłoni sygnet prezesów.
Tak daleko nie sięga wola moja. Jednak żądam, żebyś napisała rozporządzenie, w którym daruję dwa dni wolne od pracy naszym pracownikom. Tak powiedziałem.
Twoje rozkazy zostaną spełnione, gdy przejmiesz władzę.
Horusie!
Serce Ramzesa lada moment przestanie bić. Gdy tylko dostaniesz pierścień, rozkazuj, a słuchać cię będę, choćbyś miał ograniczyć wpływy Rady Nadzorczej.
Nic nie będę ograniczać, lecz poszerzać nasze udziały w firmie. Żądam tylko, byś napisała rozporządzenie, w którym przywrócę z powrotem do pracy moją ukochaną Berenikę. Tak powiedziałem.
Mądrze czynisz, panie. Wszystko od dawna gotowe. Wystarczy podpisać. A co do Bereniki, gdy przejmiesz władzę, rób co chcesz.
Horusie! Idiot, twój kona, już kona. Nie wznieś potem mi lekarstwo, które sobie zażyczy. Gdy umrze, zarządca zdejmie sygnet z jego ręki, by oddać go tobie na znak nieograniczonej władzy. Horusie! Legniesz i słabniesz, Horusie!
O, zbadaj mnie. Źle się czuję.
Horusie, czy ty wypiłeś lekarstwo Ramzesa? Ono jest dla ciebie śmiertelne.
W takiej chwili miałbym umrzeć? Kiedy to może się stać?
Zanim księżyc zajdzie.
Czy gdybym zaraz umarł, spełnilibyście moje rozkazy?
Każdy twój rozkaz będzie wykonany, o ile złożysz na nim odcisk sygnetu.
Ale gdzie jest ten cholerny pierścień?
Słyszałam, że Ramzes wydaje już ostatnie tchnienie.
Tak, przewodnicząca Rady Nadzorczej. Zdejmie pierścień, gdy tylko serce Ramzesa przestanie bić.
Żal mi, żeby chociaż moja Berenika odzyskała stanowisko. Ej, długo jeszcze?
1000 roku. 800, 600, 500, 400, 300.
Czy nie słyszycie? Czy nikt stamtąd nie idzie?
Cud! Ramzes odzyskał zdrowie i od rana chce jechać na golfa. Ciebie wzywa, byś mu towarzyszył. Czemu nie odpowiadasz, Horusie?
Czy nie widzisz, że umarł?
Patrzcie, jak marne są ludzkie nadzieje wobec porządku świata. Patrzcie, jak marne są wobec wyroków, które ognistymi znakami wypisał na niebie Przedwieczny.